To jest jedyny bar mleczny w Łodzi. Posiłek kosztuje tutaj już 4 zł, a dwudaniowy obiad 16 zł. Bar na Rojnej przy Rojnej 52b, z czego wynika, że jest to jedyny bar mleczny w Łodzi. Za chwilę Wam opowiem. Tymczasem chodźcie do środka, zobaczymy, jak wygląda wnętrze i przede wszystkim, co tutaj serwują. Słuchajcie, no wnętrza są takie, jakie są. One mi nie przypadają do gustu, ale z drugiej strony to nie jest restauracja, tylko prosty bar, w którym serwują naprawdę tanie posiłki. Zobaczcie to. Dania na mleku, ryż na mleku, makaron na mleku, kasza manna 4 zł. No i tutaj mamy menu. Ono się zmienia codziennie i zwróćcie uwagę, że takie dania jak udko pieczone z ziemniakami, surówka plus zupa kosztuje 16 zł. Mają też naleśniki, które wyglądają mniej więcej tak, 3 sztuki za 14 zł. No i oczywiście normalne dania obiadowe, których cena oscyluje wokół 22-24 zł. Tak wygląda dwudaniowy obiad za 16 zł, czyli pełna micha grochówki i do tego udko pieczone z ziemniakami, cały talerz burakami i jeszcze zupka mleczna za 4 zł. Normalna, smaczna grochówka z dużą ilością sedu. Tutaj mamy udko pieczone. Weźcie pod uwagę, że te dwa dania, zupa i udko, kosztowały 16 zł. No ja nie wiem, czy gotując w domowych warunkach nie wyszłoby drożej. Wiadomo, nie jest to w tym przypadku nic ambitnego. Po prostu zwykłe udko z ziemniakami, z burakami, do tego zupa. Ale za 16 zł w 2025 roku powiem Wam więcej. Oni mają tutaj abonamenty obiadowe. Kupujesz sobie abonament na 20 obiadów, płacisz 360 zł i masz obiad za 18 zł. I wszystko z karty. Nie tylko to, co kosztuje 18 w menu, tylko wszystko z karty możesz sobie po prostu wziąć. Codziennie obiad za 18 zł. Zupa, drugie danie. Miałem wytłumaczyć, z czego wynika, że jest to bar mleczny. Bar mleczny dostaje dofinansowanie z Ministerstwa Finansów. Tylko że narzut nie może być większy niż 45% zużytych produktów, a więc niska marża. Do tego muszą tutaj być potrawy nabiałowe, jarskie, mleczne, mączne. I kilka tysięcy, 7-8 tysięcy taki bar otrzymuje dofinansowania od Ministerstwa Finansów. W Łodzi korzysta z tego tylko jeden bar, a w Warszawie 67 lokali. Bar na Rojnej, Rojna 52b w Łodzi. To nie była reklama.